15. To selfie skrywa więcej, niż widać na pierwszy rzut oka. Opublikowane na TikToku, Dita i jej przyjaciele pozują do zdjęć, ale ktoś jeszcze wkrada się na ostatnie ujęcie. W tle widać dziewczynę, która zagląda przez szczelinę w drzwiach. Na innych ujęciach jej tam nie ma, ale potem znów pojawia się, wyglądając zza rogu. Czy to po prostu ktoś, kto chce być zauważony? A może to duch?
Trochę wpychania się na zdjęcia.
Numer 14. Ten materiał został nagrany po godzinach przez członka personelu na kampusie uczelni w North Yorkshire. Został nagrany przez okno sali lekcyjnej i pokazuje sylwetkę osoby uważnie studiującej przy komputerze, najwyraźniej nieświadomej, że jest filmowana. Problem w tym, że nikt inny nie powinien był być wtedy w budynku. Nagranie może przedstawiać rzeczywistą lub komputerowo stworzoną czarną masę prawdziwego ducha. 13. YouTuberka o imieniu Tracy Slaughter i jej rodzina słyszą hałas na szczycie schodów i chwytają za kamerę, żeby nagrać to, co widzą, jako dowód. Na początku bardzo trudno to dostrzec, ale wkrótce na ścianie powoli pojawia się blady, biały zarys. Głowa pojawia się w centrum pokoju, na styku dwóch wzorów na ścianie. Nie wspominałem o światłach, a ty? Wolę określenie przejdź na górę Londynu niż przejdź na drugą stronę. Nie martw się, jeśli wciąż tego nie dostrzegasz. Kolejna część jest znacznie bardziej oczywista. Spójrz na środek schodów, żeby to zobaczyć. Istota z czystej białej energii pędzi w dół schodów i kieruje się prosto na nich. Jeśli otworzysz to w zwolnionym tempie, możesz zobaczyć, że coś faktycznie pojawia się za rogiem i pędzi w dół schodów w ich stronę, rozpraszając wszystkich. Podejrzewam, że to efekty specjalne, ale ciekawi mnie twoje zdanie. Krzyk wszystkich, pełen paniki, w jednym momencie sugeruje, że to może być prawdziwe. Cieszę się, że szybko się stamtąd wydostali. Mam nadzieję, że jeśli to coś pędziło, by ich opętać, to mu się nie powiedzie. 12. To jest siedziba czarownicy i nawet po śmierci ona jej nie opuściła. Denis z kanału YouTube Dark Life odwiedza nawiedzony dom w tym strasznym filmie. Denis zauważa coś w lustrze podczas robienia zdjęć w pokoju, co go zatrzymuje. Wyjaśnia, co zobaczył. Naprawdę mi się to nie przewidziało w lustrze. W tym przejściu ktoś stał. Właśnie tam.
To właśnie uchwycił na kamerze? Chociaż wygląda to na profil osoby, może to być po prostu cień układający się w niepokojący sposób, ale później dzieje się coś takiego. Co tutaj widzisz? Znowu wydaje mi się, że to może być pareidolia. Gra światła i cieni tworzy obrazy, których tam nie ma, a może jednak są. Wygląda na to, że cień wyciąga się, by dotknąć Denisa w tej chwili. 11. YouTuberka Hey Charmaine zaczęła publikować posty o swoich doświadczeniach w swoim domu. W trakcie rozwoju fabuły na jaw wychodzi przerażająca prawda. Udostępniony przez kanał YouTube Group Digger, ten przerażający film pokazuje, jak historia grozy Charmaine się nasiliła. Wszystko zaczęło się od znalezionego przez nią dziwnego przedmiotu. Dostałem paczkę Pepperdine jakieś 10 lat temu, ale jest wzorowana na Bodhidarmie i... Po zainstalowaniu kamer bezpieczeństwa w swoim pokoju zauważyła nieoczekiwane ruchy przedmiotów. Kilka dni później, kiedy pies siedział u jej przyjaciółki, wydarzyło się to. Dlaczego jęczysz, maluszku? Cooper, na co się gapisz? Później uchwyciła postać obserwującą jej dom w ciemnościach nocy, a potem usłyszała coś w środku. Na przykład naprawimy to z tymi żelaznymi istotami. W środku. Po decyzji o tymczasowym zamieszkaniu u jej rodziców sytuacja się pogorszyła. W drzwiach za Charmaine byłaś naprawdę miła, pozwalając mi tam zostać i...
Co to było? Nie jestem pewien, czym jest ta postać, ale wydaje się, że ma związek z tajemniczym przedmiotem, który znalazła Charmaine. Przy tych wszystkich dziwnych wydarzeniach Charmaine wytrzymała tutaj o wiele dłużej, niż ja bym wytrzymał. Kanał na YouTube o tematyce paranormalnej o nazwie Northwest Ghost Adventures twierdzi, że jego nawiedzony strych ma najwięcej aktywności duchów w całej Wielkiej Brytanii. Oto dwa najlepsze przykłady zjawisk paranormalnych. W lutym 2018 roku kanał Northwest Ghost Adventures przeprowadził przełomową sesję elektroniczny głos Ang U Electronic Voice Phenomenon z opętaną lalką o imieniu Lily. Kilka razy z rzędu ten sam męski głos przemawia przez Spirit Box. Cześć, duchy. Tak, wszystko w porządku. Czy możesz mi powiedzieć, jakie jest imię tej lalki? Wydaje mi się, że duch zaczyna mówić od tyłu, czego nigdy wcześniej nie słyszałem w przypadku Spirit Boxów. Może to być dowód na uchwycenie demonicznego elektroniczny głos, Angeroborants Electronic Voice Phenomenon, na kamerze. Łowca duchów przeprowadza jeszcze kilka eksperymentów paranormalnych, a Lili, opętana lalka, przechodzi je wszystkie. Po miesiącu twierdzi, że opętano go podczas śledztwa. Nocuje na nawiedzonym strychu, a jego oczy otwierają się, gdy Spirit Box mówi: obudź się. Przez chwilę rozgląda się wokół, jakby w transie. Zwróć uwagę, jak miernik duchów pozostaje na maksymalnym poziomie przez ponad minutę, zaczynając od 1 minuty i 7 sekund i trwając aż do momentu, gdy jego głowa opada na poduszkę o 2 minucie i 26 sekundzie, po czym światła całkowicie gasną, jakby demon opuścił pomieszczenie. Opętany? Pyta później i myślę, że większość z nas zgodzi się, że tak, był opętany. 9. Ponad rok temu krótko wspomniałem o sadze Josepha Chana Sloana, youtubera, który przez lata był nawiedzany przez ducha od 2011 do 2014 roku, ale nie miałem okazji opowiedzieć całej jego historii. Szczególnie trzy kolejne filmy są warte omówienia, ale najpierw zrobiłem trochę więcej badań i odkryłem bloga z wieloletnimi aktualizacjami.
Joseph po raz pierwszy zauważył zjawię w ciągu kilku tygodni od momentu, gdy pozwolił swojej dziewczynie wprowadzić się do swojego mieszkania, więc podejrzewam, że mogła przynieść coś, co się do niej przyczepiło. Wkrótce każde z nich czuło się nieustannie obserwowane, zwłaszcza pod prysznicem, co było szczególnie dziwne i doszło do tego, że oboje myśleli, że robią sobie nawzajem żarty. Pewnego dnia, gdy Joseph brał prysznic, usłyszał, jak jego dziewczyna wchodzi do łazienki. Temat już był w jego głowie, więc wyjaśnił jej, że uważa, iż mieszkanie jest nawiedzone, ale wtedy postać po drugiej stronie, którą uważał za swoją dziewczynę, zniknęła w trakcie wyjaśnienia. Od tego momentu Joseph zaczął ustawiać swoją kamerę duszy w różnych miejscach, aby dokumentować ducha, i wtedy wszystko weszło na wyższy poziom. 16 kwietnia 2012 roku Joseph ogłasza na głos, do kogokolwiek to słyszy, że kładzie się spać na noc, więc po prostu wypełnimy tę przestrzeń. Miałem problemy z oświetleniem. Aktywność zaczyna się o 2 minuty i 12 sekund, trwa przez około 6 sekund, a potem nagle się kończy. Kuchnia jest niesamowicie cicha przez ponad 40 sekund, a potem palnik na kuchence włącza się na najwyższy poziom. To dzieje się nagle w czasie 3 minuty i 17 sekund, ale w czasie 3 minuty i 14 sekund kula pojawia się przed piekarnikiem, dokładnie 3 sekundy zanim się włączy. Czy to może być duch uchwycony na kamerze, o którym mowa? Józef spał, więc to zdarzenie mogło spalić całe miejsce, gdyby coś jeszcze było na palniku, co być może od początku próbował zrobić ten duch. Pełne 7 miesięcy później, 28 listopada tego samego roku, Józef ustawia kamerę na wysokiej półce, żeby pokazać jak najwięcej swojego salonu od podłogi po sufit. Ponownie ogłasza, że idzie spać i gasi światła. Jest godzina 23:46, w każdym razie zobaczymy, co się wydarzy i czy w ogóle coś się wydarzy, więc do zobaczenia rano. Wszystko wygląda normalnie przez około 2 minuty, aż przy centrum rozrywki pojawia się cień. Trudno to zauważyć, nawet gdy jest zaznaczone, ale kiedy już to zobaczysz, wygląda to bardzo nienaturalnie. Wątpię, że to pikseloza kamery, bo żadne inne ciemne miejsca w pokoju nie poruszają się podobnie. I mniej więcej po 2 minutach duża samotna kula unosi się z tamtej części pokoju i znika. Dokładnie 10 minut później, przy 2 minutach i 12 sekundach, ten głośnik przewraca się i ląduje niedaleko miejsca, z którego pojawiła się kula. Oczywiście nikogo nie ma w pobliżu, żeby go przewrócić, więc jeśli to jest fałszywe, to jak to zrobiono? 1 października 2013 roku Józef nagrał swój ostatni film na YouTube, informując, że przeprowadził się do nowego mieszkania.
Uważa, że przeprowadzka powstrzymała ducha, ale skoro mógł on przyczepić się do jego dziewczyny, gdy się wprowadziła, nie ma pewności, czy to zadziałało. Fragment w 4:30 dodatkowo potwierdza moją tezę. To może być jego kamera wydająca skrzypiący dźwięk podczas regulacji, ale brzmi to bardzo podobnie do śmiechu małego dziecka. Kiedy porównasz ten śmiech z jego normalnym, to zdecydowanie nie jest ten sam głos. To był w zasadzie ostatni raz, gdy ktokolwiek coś od niego usłyszał. Według ostatniej aktualizacji na jego blogu z 25 lipca 2014 roku obiecywał więcej filmów, które nie zostały opublikowane. Nie wiem, co się z nim stało. Nikt nie wie. Ale nagłe zniknięcie na szczycie sławy nie jest, delikatnie mówiąc, uspokajające i sprawia, że zastanawiam się, czy nie stało się coś strasznego. 8. Więc kilka lat temu przeanalizowałem przerażające nagranie tajemniczego odcisku dłoni znalezionego w nawiedzonym domu tej rodziny w trudno dostępnym miejscu, bardzo wysoko w rogu, nad schodami. Po latach ich dom wciąż sprawia wrażenie równie nawiedzonego jak kiedyś. Ta ściana została od tamtej pory pomalowana, a dokładnie ten sam odcisk wciąż tam jest. Dobrze, więc ściana faktycznie wygląda na pomalowaną na inny kolor. Na oryginalnym nagraniu ściana była żółta, a teraz jest szara. Jest w tej samej odległości od sufitu i ma te same nienaturalnie długie palce wychodzące z podłużnej dłoni. Wygląda bardziej na odciski łap zwierzęcia niż człowieka, więc chyba nie można wykluczyć działania demona. Mimo to mogli odrysować odcisk dłoni i odtworzyć go na nowej warstwie farby. To wydaje się dużo pracy i mogą pojawić się błędy. Odcisk dłoni na obu nagraniach wygląda dla mnie niemal identycznie, dlatego uważam, że ten kolejny filmik jest prawdopodobnie paranormalny. A sądząc po ich dowodach, wygląda na to, że ta paranormalna istota, duch, demon, jakkolwiek chcesz to nazwać, nie zamierza przestać nawiedzać ich domu w najbliższym czasie. 7. Z taką nazwą jak Wieża Czarownicy, wiesz, że to miejsce na pewno wywoła trochę grozy. Opublikowane przez youtubera Mo Sargiego w maju 2011 roku, poszukiwacz przygód podejmuje się powrotnej wyprawy do wieży. Moe wcześniej odwiedził to miejsce i doświadczył tu zjawisk paranormalnych, dlatego postanowił wrócić. Moe mówi, że w wieży tego historycznego budynku odprawiano rytuały, więc właśnie tam się udaje. Kiedy Mo jest na górze w wieży z zgaszonymi światłami, na dole coś brzęczy. Jedno okno jest otwarte, nie wiem czemu, ale... Włącza z powrotem światło w kamerze i pyta „Halo?”, ale w odpowiedzi słyszy tylko kolejne brzęki. Znacznie głośniejszy i bliższy huk wystraszył go na tyle, że wybiegł z pokoju i zbiegł po schodach do pozostałych członków ekipy, którzy przez cały czas tam byli.
Ekipa wraca na górę do wieży, żeby to zbadać. Kiedy tam są, drzwi zamykają się tuż u podstawy schodów wieży, wyrzucając Moego ponownie przez cały pokój. Na górze w wieży znajdują stos groszy na gzymsie i zdają sobie sprawę, że to był ten brzęk, który Mo początkowo usłyszał, spadający z wieży. Rzeczywiście, na schodach poniżej leżą grosze, gdy sprawdzają mały obszar pod schodami, gdzie zgromadziło się mnóstwo pszczół. Wtedy w innym pokoju słychać kolejny huk. Na parapecie znajdują tylko stertę much i chrząszczy. Mo odkrywa stary telefon Motorola na najwyższej półce w szafie. Nagle słyszą, jak coś tłucze się na dole. Tu na dole mogą znaleźć znacznie więcej niż w sypialni. Okazuje się, że to rozbite lustro na korytarzu. Kiedy Mo rozgląda się po parterze, szukając sprawcy rozbitego szkła, zauważa, że coś lub ktoś przechodzi obok. Mówi pozostałym, że ktoś tam przechodził. Po tym, jak drzwi do wieży ponownie się zatrzaskują, trójka czeka i nasłuchuje czegoś na dole, gdy stary Motorola zaczyna dzwonić. Podnoszą telefon z podłogi i wydaje się, że jest wyłączony. Zauważają dziwne linie narysowane na nim, przypominające jakąś symbolikę, po czym wrzucają telefon do szafy i zamykają drzwi. Wracając na dół, ponownie słyszą, jak coś rozbija się na górze. Kiedy Mo idzie to sprawdzić, znajduje telefon na półpiętrze pierwszego piętra. Ostatnia część rodzi wiele pytań. Jak ten telefon się tu znalazł? Co oznaczają te symbole? Jak to możliwe, że dzwoni, skoro nie jest włączony? I co najważniejsze, kto jest po drugiej stronie? 6. Ten materiał pochodzi z sądu hrabstwa Lincoln w Charlotte, Karolina Północna. Zastępcy szeryfa oglądają monitory bezpieczeństwa po godzinach pracy, kiedy zauważają kobietę stojącą samotnie w pustym pomieszczeniu. Wbiegają do pobliskiego pomieszczenia, żeby zobaczyć, co ona robi i czy potrzebuje pomocy. Nie tylko kobieta wciąż tam jest, ale jest całkowicie przezroczysta i mogą przejść przez nią na wylot. Kiedy lokalny kanał informacyjny przyjeżdża, żeby zbadać sprawę, widzą tego samego ducha ponownie, tym razem w biurze kasjera. Podczas dzisiejszych zdjęć zobaczyliśmy to ponownie, w kolorze, na środku ekranu, tuż za ramieniem Barbary Jones. Za każdym razem zjawa wygląda, jakby coś zapisywała w notesie. Niektórzy sugerują, że to może być tylko odbicie, ale ekipa informacyjna nie znalazła niczego, co mogłoby odtworzyć tak szczegółowy kształt kobiety. Jeśli to naprawdę duch, to kto wie, dlaczego tu jest i jakie nadprzyrodzone tajemnice kryje jej notes.
5. Najbardziej nawiedzony dom w Teksasie skrywa wiele tajemnic, a ekipa z YouTube, Nick i Ryan, przyjechali je odkryć. Kiedy czytają o tajemnicach domu na wzgórzu, słyszą coś. Otwórz szafę. To jeden z portali, przez które wchodzą duchy. Mariah, halo? Później wchodzą do najbardziej nawiedzonej części domu i od tego momentu wszystko zaczyna się psuć. O, wow. Coś się stało, coś się stało, o. Słyszałeś to? Tak, słyszałem to. Ktoś dotknął mojej nogi. Przysięgam na Boga. Kiedy Nick czuje, że na coś wpadł w pokoju, Spirit Box wypowiada imię jego psa. Urządzenia włączają się jednocześnie. Nie wiem, co to jest. Ja dosłownie... Czy duchy tutaj próbują się skontaktować z zespołem? Wydaje mi się, że jest tu mnóstwo dowodów. Zdecydowanie są obecne, ale to, co chciałyby powiedzieć, wciąż pozostaje niejasne. Zak z przygód Zaka i B jest pewien, że na jego strychu znajduje się dzikie zwierzę. Jest ciemno na górze, więc bierze kamerę, by mieć światło. Hałas dochodzący z jego strychu jest inny niż wszystko, co kiedykolwiek słyszał. Brzmi to jak złowroga mieszanka drapania, warczenia i wycia. Zach nie decyduje się iść dalej i naprawdę nie mogę mu się dziwić. Niestety dla niego wygląda na to, że coś podąża za nim, gdy wychodzi. Cokolwiek, więc Niewidzialny głos mówi nie i myślę, że mówi też wynoś się stąd. Oczywiście to jest prawdziwy ludzki głos, a nie żadne zwierzę. A ten, kto wydawał ten dźwięk, pozostaje tajemnicą. 3. Dziwne rzeczy działy się w domu tego faceta, które, jak twierdzi, wydawały się demoniczne. Opublikowane przez Kajmana Poe w maju 2011 roku, on i jego przyjaciele siedzą o 1:00 w nocy, czekając na coś niezwykłego. Po pewnym czasie słyszą coś spoza pokoju. Schodzimy na dół to sprawdzić, ale nic nie znajdujemy.
Ale kiedy wracają do swojego pokoju, słyszą kolejny dźwięk, tym razem głośniejszy niż poprzedni. Wracają na dół i zauważają, że drzwi do łazienki są teraz zamknięte. Kiedy każą demonowi się ujawnić lub pokazać, że tam jest, on to robi. Biegną z powrotem na górę, rozważając wezwanie policji, ale kiedy znowu słyszą demona „Halo?”, zostają zwabieni na dół. Drzwi są otwarte. Tym razem demon nie czeka na nich. 2, 2. Kelsey Davis wybiera się na eksplorację upiornego jeziora w lesie, dziwnego miejsca, które pochłonęło zbyt wiele istnień, by nie było nawiedzone. Ludzie zostają tu uwięzieni pod lodem i już nigdy nie wracają. Chce nawiązać kontakt z ich duchami, by dowiedzieć się więcej. Nie mija dużo czasu, zanim uchwycą na kamerze dziwną aktywność paranormalną do analizy dla nas. Nie wygląda na zbyt głębokie. Wiesz, że naprawdę można utknąć pod lodem? Pod jeziorem napotykają odrażający zapach, który sprawia, że Kelsey zasłania nos. Mówi się, że złe duchy czasami wydzielają nieprzyjemne zapachy, jeśli się zbliżą. Dlatego uważam, że to nie jest przypadek, gdy zaraz potem dzieje się coś takiego. Gałązka łamie się pod stopą. I gdy tulą się do siebie, patrząc w stronę jeziora, przed kamerą przemyka cień, a z lasu przy jeziorze dochodzą przerażające dźwięki. To nie brzmi jak krzyk, nie z takiej odległości, tak. Czy ten leśny krzyk to ten sam dźwięk, który ktoś kiedyś wydał, gdy wpadał pod lód? Ostatni, zaskakujący odgłos, który teraz jest skazany powtarzać jako duch. Gdy wytężają słuch w ciemności, kamera rejestruje kolejne głosy duchów. Wkrótce potem słyszą szept. Kamera się rozmazuje, jakby duch stał między nimi.
Chociaż do tej pory kamera nie miała problemów z ustawieniem ostrości, to rozmazanie trwa przez całą minutę, a potem nagle ustaje. Domyślam się, że gdy duch w końcu odchodzi, a oni eksplorują nawiedzone jezioro, ich paranormalny szósty zmysł zostaje potwierdzony przez niezwykle dziwne usterki kamery, które są zbyt niezwykłe, by były przypadkiem. Chcesz spróbować aplikacji Nekrofonik tutaj? Wow, moja kamera jest strasznie rozmazana, to do bani.
I had a whiff of something really bad.
Kamerka Kelsey traci ostrość w tym samym momencie, gdy jej przyjaciółka czuje przechodzący zapach zgnilizny. A kiedy zapach znika, kamera sama wraca do ostrości. Jej przyjaciółka nawet nie patrzy na kamerę, więc nie mogła wiedzieć, żeby to powiedzieć. Kiedy znajdują porzuconą parę sandałów w pobliżu, staje się jasne, że mogą być prowadzeni na miejsce czyjejś śmierci. A kiedy przestraszeni wracają do swojego samochodu, wydaje się, że ich trzyosobowa grupa powiększyła się o jeszcze jedną osobę. To, co zaraz zobaczysz, wymyka się wszelkim wyjaśnieniom i może prześladować cię w snach. Najstraszniejsze w tym obrazie jest przerażająca postać, którą przedstawia. To, co tutaj widzimy, jest po prostu przerażające. Ten obraz jest obecnie popularny wśród hinduskich youtuberów. Natknąłem się na to na popularnym kanale YouTube, który tworzy treści w tym języku i chciałem się tym z wami podzielić. To doskonały przykład, jak unikalne elementy horroru można znaleźć globalnie, każdy z własnym, wyjątkowym akcentem. Więc jak myślisz, co to jest? A co ważniejsze, myślisz, że to jest prawdziwe? Czy to tylko sprytny efekt? Napisz w komentarzach. Mam dla ciebie wyzwanie. Skoro dotrwałeś aż tutaj, polub ten film i zasubskrybuj kanał w ciągu najbliższych 5 sekund, bo wrzucam 4 nowe straszne filmy co tydzień. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, wejdź na mój Instagram i kliknij obserwuj, żeby się przekonać. Ten fantom jest na zakupowym szaleństwie. Opublikowane przez Phantom Encounter w kwietniu 2020 roku. Nagranie z monitoringu uchwyciło dziwne zdarzenia w sklepie po godzinach. Książka o medytacji zostaje zrzucona na podłogę ze stojaka obok biurka właściciela. Chwilę później poza kadrem słychać głośny hałas, jakby coś upadło na podłogę.
Właścicielka mówi, że zna ten hałas, ponieważ zdarza się to często. Jeden z ręcznie robionych abażurów został zrzucony na podłogę. Jak myślisz, co się tutaj dzieje? Margaret Jones pisze w komentarzach, biorąc pod uwagę wiek budynku i jego historię, a także wiek otaczających cię budynków, to nic dziwnego, że masz tam tyle duchów. Muszę się zgodzić. Ta aktywność pasuje do tego otoczenia.